Witam, nazywam się Wiktor Nadrzewa i jestem studentem zarządzania i inżynierii produkcji. To, co widzieliście przed chwilą, to byłem ja próbujący <laughs> przeżyć. Jednak udało mi się. A to przedstawienie zrobiliśmy w ramach zajęć kształtowania własnej kreatywności i osobistego rozwoju, prowadzone przez panią magister Iwonę Radwan-Sado.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Zacznijmy od pierwszego pytania. Wiele dorosłych, gdy mówi o kreatywności, twierdzi, że zagubili ją już dawno temu. I jest im dobrze bez niej. Czy jest to naprawdę aż tak ważne?
To nieprawda i nie wierzę w to, że dorośli zagubili swoją kreatywność, ponieważ kreatywność to jest takie narzędzie i taka umiejętność, która towarzyszy nam właściwie przez całe życie, bo to z kreatywności powstają wszelkie pomysły na realizację swoich marzeń, planów i to zarówno w życiu prywatnym, jak i w życiu zawodowym. Dlatego specjalnie tak wcześnie ruszamy z wyszukiwaniem, z wydobywaniem i przede wszystkim z poszukiwaniem narzędzi, aby tą kreatywność rozwijać. No i dlatego bawimy się tutaj, bo to trochę wygląda na zabawę, mimo że posługujemy się już z góry przyjętymi w świecie sposobami wydobywania kreatywności z młodych ludzi.
Dlaczego akurat kreatywność, a nie na przykład ekonomia?
Ja jestem osobą, którą, jak wiesz, bo masz ze mną już zajęcia kolejne, jestem osobą, która jest przede wszystkim magistrem sztuki. Czyli na dziedzinach bliskich mojemu sercu i moim umiejętnościom i temu, co przez całe życie robiłam, bo jestem też wykładowcą, praktykiem. Staram się jakby pracować na tych obszarach, ponieważ wydaje mi się, że są najbardziej jakby fajne, no właśnie dają dużo możliwości. Natomiast dlaczego kreatywność, a nie ekonomia? To nie jest tak, że albo, albo. Ekonomia jest nam potrzebna. Macie ten przedmiot fantastycznie wykładany i fantastyczne wiadomości tutaj przyswajacie, które wam będą równie potrzebne. Ale kreatywność jest też takim przedmiotem, który należy do przedmiotów tak zwanych miękkich. Czyli są to umiejętności dodatkowe, które jakby wzbogacają każdego studenta, żeby mógł wykorzystywać wiedzę tą bardzo teoretyczną i w jakikolwiek sposób kreatywny ją wykorzystywać. Więc nie ma albo, albo. Ja uzupełniam jakby możliwości i technikę posługiwania się i poruszania się po świecie, żeby wykorzystać takie, a nie inne umiejętności, już takie te konkretne, żeby mieć fajne życie.
Skąd bierze Pani motywację, by prowadzić te zajęcia i poświęcać się w znacznej mierze nam, studentom?
Od razu muszę zaprzeczyć i w ogóle tutaj zaprotestować. Ja się w ogóle nie poświęcam. Ja się świetnie bawię. Ja przede wszystkim realizuję, śmieję się i dobrze o tym wiesz, śmieję się, że mam misję. Czyli już po swoich zawodowych planach, które ograniczyłam, powiedzmy skończyłam pewne etapy, stwierdziłam, że w moim życiu kreatywność była czymś po prostu, co towarzyszyło mi każdego dnia, ponieważ wszystkie pomysły i realizacje moich planów zawodowych, moich przedstawień, realizacji telewizyjnych, no właściwie nie odbyłyby się bez jakiejkolwiek kreatywności, więc jakby wiem dobrze, jak czerpać, gdzie czerpać i jaką daje satysfakcję ten moment takiego pomysłowego Dobromira, kiedy się rano budzisz, mam pomysł, mam to coś, więc to nie jest poświęcenie. Ja przede wszystkim bardzo się cieszę i obserwując efekty waszej pracy, które są, jak dobrze wiesz, generalnie na początku naszych zajęć służę, znaczy moim zadaniem jest przeszkadzanie wam w tych rozwojach tej kreatywności, ponieważ wy macie bardzo dużo pomysłów, ale bardzo często błądzicie, więc ja też muszę sprowadzać was na dobrą drogę, albo wam trochę zamieszać, albo was po prostu trochę motywować, bo to też jest bardzo potrzebne. Natomiast staramy się wspólnie, mając bardzo trudne tematy, bo to, co Państwo widzicie w tych wszystkich naszych przedstawieniach, które Państwu przedstawiamy, to nie są takie wymyślone, banalne historie. One oczywiście opierają się o bardzo naukowe tematy, trudne tematy i takie tematy z misją. Natomiast zadaniem studentów na zajęciach jest wykreowanie spektaklu ciekawego, z przesłaniem, no i z takim jakby z ostatnim, z misją, o dokładnie, i właściwie z przesłaniem, bo tutaj nie możemy tutaj kombinować. Przesłanie, które każdy, kto ogląda to przedstawienie, będzie mógł chwilę nad tym się zastanowić, pomyśleć, a że to jest w formie lekkiej i przyjemnej, no to wydaje mi się, że tylko jest plusem.
Zdecydowanie tak. Dlaczego akurat teatr? Dlaczego nie malowanie?
Dlaczego teatr, a nie malowanie? Ponieważ teatr to jest zabawa grupowa. Oczywiście są monodramy i można samemu występować, ale to zostawiam sobie na wystąpienia publiczne, które zresztą realizujemy w kolejnym roku i to już jest wtedy praca indywidualna. Malarstwo, no cóż, właściwie dlaczego nie? To jest kolejny pomysł, kreatywny, więc brawo, nie bez powodu dostałeś piątkę z kreatywności.
Okay.
Właściwie każda dziedzina. Dlaczego sztuki? Ponieważ sztuka po pierwsze jest czymś, co Fajnie nas rozwija, daje nam różne możliwości, daje nam taki fajny obszar do poruszania się, no bo wszyscy gdzieś tam żeśmy się lekko z tym już spotkali, lubimy to. To jest też widowiskowe. A mówię, wracając do teatru, dzielimy się na role. To jest zresztą jakby jedno z zadań, że jest grupa, jest szef grupy, czyli reżyser, częściowo, bo reżyserują wszyscy, każdy musi mieć pomysł na siebie, na swoją rolę. Wymyślamy od wyglądu postaci wręcz do tego, co postać mówi. No więc co jak nie teatr daje nam tą możliwość. Pewnie, że moglibyśmy musicale tworzyć i śpiewać, no ale tutaj już są potrzebne inne umiejętności. Już i tak, prawda, palcami nas pokazują, że my tutaj śpiewamy i tańczymy na tych zajęciach. Tak, proszę Państwa, śpiewamy i tańczymy, ale w bardzo słusznym celu i z bardzo ważną misją, żeby przedstawić fajnie, kreatywnie nasze życie, nasze pomysły, no i żeby ruszyć to, co mamy w środku.
Wartości estetyczne, poznawcze, etyczne i pragmatyczne. To cztery tematy, na których bazowaliśmy. Czy było ciężko podczas przygotowywań, żeby je jakoś ująć ładnie?
Tak, dlatego że pierwszym problemem, jaki napotkali moi studenci, to przede wszystkim było zrozumienie, o co chodzi w tych wartościach. Oczywiście każdy rozumiał co innego. I jedna rzecz, która tak naprawdę przeszkadzała nam najbardziej, to siedzenie w pudełku. Może Państwo nie bardzo rozumiecie, o co chodzi z tymi pudełkami, ale zawsze krzyczałam i mówiłam, bo prawie krzyczałam, dlatego że już z siebie wychodziłam, mówiłam, wyjdźcie z pudełek, nie idźcie po śladach innych ludzi, którzy już coś wymyślili. Ponieważ zadaniem, oprócz przygotowania tego widowiska, zadanie, które mają studenci dodatkowo, to oprócz bazowania na rzeczach już wymyślonych, nie wiem, czy pamiętasz dalej definicję kreatywności, którą nam Szwed, prawda, naukowiec ze Szwecji nam powiedział, że są to, musisz wziąć dwie już istniejące rzeczy i połączyć je w trzecią, nową, kreatywną. No i to był ten problem, że tak naprawdę korzystaliście naprawdę z wielu już ścieżek wytyczonych przez wielu innych kreatywnych ludzi, co oczywiście było łatwizną, na co ja nie mogłam wam zezwolić. No i tutaj były te przepychanki, no i te próby niekończące się. Oczywiście dla mnie najwspanialszą rzeczą na tych zajęciach, z całym szacunkiem do końcówki i do tego, co Państwo widzicie i oglądacie, czyli do tego najbardziej widowiskowego elementu, jest sam fakt przygotowywania i tego, jak dochodzicie do ściany, jak mówicie, że nie, no nie, no mieliśmy taki fajny pomysł, nie no pani magister, wszystko nam pani magister tutaj przewróciła do góry nogami. To jest dla mnie sukces wtedy. Im więcej grup doprowadzę do ściany, czyli do niemożliwości kroku kolejnego, czyli że będą musieli to przespać i jeszcze raz zaczynać i zostają w tyle, bo reszta już idzie do przodu, to po prostu jest ten efekt, na który jakby nauka czeka i to jest to pobudzenie, to jest to ruszenie z miejsca i dotarcie gdzieś do pokładów głębokich.
Mhm.
Czy jest Pani zadowolona z tych końcowych rezultatów, jakie mogła Pani zobaczyć?
Oczywiście, że jestem zadowolona. No, piątki świadczą o tym, że zdaliście celująco i bardzo jestem dumna z tych pomysłów, zaskoczona bardzo często, co jest tym fajnym elementem, no ale przede wszystkim jestem też dumna z Was, że pokazaliśmy to szerokiej publiczności i mieliśmy zacnych gości, bo gościliśmy głównego dziekana profesora Marka Dudka, który, jak wiesz i jesteś świadkiem, a Państwo to zobaczycie, obiecał, że w przyszłym roku już szersze grono będzie mogło oglądać no, ciężką Waszą pracę. Tak, ja jestem zadowolona, ponieważ to jest pierwszy oczywiście krok, więc nie mogę powiedzieć, że to jest koniec pracy. Na pewno te zajęcia gdzieś uświadamiają dopiero studentom, że coś mogą zrobić i że no, muszą sobie po prostu tylko zaufać. Ale musimy do tego wniosku dojść, że tak, dużo mamy do zrobienia, dużo tych szuflad kreatywności musimy jeszcze uzupełnić na wielu płaszczyznach i na wielu polach, a potem jak będziemy mieli z czego czerpać, czyli będziemy mieli ten zasób wiedzy i możliwości duży, no to będziemy mieli pomysły.
Cóż, z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że jest to świetna zabawa. Także ja Was serdecznie zapraszam w przyszłym roku na zajęcia kreatywności pani magister Iwony Ladman-Sado. I cóż, fajnie zobaczyć było, <laughs> jak tak naprawdę konfrontujemy się z ogromnymi problemami, jakie pani Iwona nam zaprezentowała.
A ja jeszcze na koniec powiem, że to nie jest tylko świetna zabawa, ale jednocześnie fantastyczna nauka kreatywności w sposób ciekawy, interesujący, mam nadzieję. Przynajmniej świadek tak twierdzi. Dziękujemy Was i zapraszamy. Oglądajcie!